Z nami pani doktor nauk medycznych, pani Małgorzata Czajkowska Malinowska, prezes Polskiego Towarzystwa Chorób Płuc. Tytuł sesji mówił o skracaniu odysei pacjenta. Co w przypadku chorób płuc najczęściej wydłuża tę drogę od pierwszych objawów do trafnej diagnozy? Jak naprawdę możemy pomóc, by poprawić ten pierwszy kluczowy etap ścieżki pacjenta?
Myślę, że bardzo rozproszenie opieki nad pacjentem. Pacjent, jeżeli jest u lekarza rodzinnego, przechodzi długą drogę, żeby trafił do specjalisty. Czuję, że nie ma takiej drogi, gdzie można powiedzieć, który pacjent jest pilny, a który pacjent jest stabilny. Często te skierowania, które są do lekarza specjalisty, są bardzo lakoniczne. I gdyby taka droga była, żeby można było wiedzieć, na jakiej podstawie lekarz kieruje pacjenta do specjalisty, czy na podstawie nieprawidłowego obrazu i załącza ten wynik badania, wtedy moglibyśmy, patrząc na ten obraz, ustalić, czy pacjent ma być w trybie pilnym rzeczywiście, praktycznie z tygodnia na tydzień, czy z dnia na dzień, czy może poczekać 2-3 miesiące w kolejce. Także jesteśmy w stanie, czyli potrzebny nam jest koordynator ścieżki pacjenta na etapie specjalistycznym, który wykona taki triaż, który powie, kto powinien trafić do nas szybciej. To by było bardzo ważne. Kolejna rzecz, to wydaje mi się, że pacjent bywa w opiece specjalistycznej u kilku specjalistów z tej samej dziedziny, na tą samą chorobę. Może być w jednej miejscowości, w drugiej miejscowości. My nie widzimy danych pacjenta w jego historii choroby, ponieważ nie mamy dostępu. My, żeby zobaczyć IKP pacjenta, musimy po prostu poprosić pacjenta o jego udostępnienie, ale nie każdy pacjent w wieku już podeszłym wie, jak do tego swojego konta się dostać. Naszym marzeniem jest wprowadzenie opieki koordynowanej w chorobach płuc, w pulmonologii, tak jak jest to w opiece podstawowej, opiece zdrowotnej. Żeby pacjent, który jest pacjentem bardziej skomplikowanym, który ma częstą liczbę zaostrzeń, który wymaga kompleksowej opieki pulmonologicznej, mógł taką opiekę otrzymać. To znaczy, tak jak w opiece podstawowej, opiece zdrowotnej miał nie tylko wizytę specjalistyczną, gdzie ustalamy rozpoznanie, ale tak i prowadzimy dalsze monitorowanie chorego, ale także wizyty edukacyjne, podczas których moglibyśmy powiedzieć, czy pielęgniarka, czy edukator medyczny mógłby powiedzieć, jak pacjent powinien przyjmować leki wziewne, sprawdzić technikę inhalacji, zobaczyć, czy potrafi ocenić zaostrzenie, czy wie, jak kiedy trafić do lekarza, kiedy się do niego zgłosić. No i wreszcie w takim modelu opieki potrzebna jest też pomoc psychologiczna, bo to są choroby przewlekłe, które kierują pacjenta, no niestety w części aż 30% chorych ma depresję, ma objawy lęku, więc my musimy też mieć takie holistyczne podejście do naszych chorych. No i kolejnym bardzo ważnym elementem jest rehabilitacja pulmonologiczna. Jest to taki rodzaj rehabilitacji, który składa się zarówno z wysiłku siłowego, treningu siłowego, polegający na treningu kończyn dolnych, kończyn górnych, mięśni klatki piersiowej, ale też treningu wytrzymałościowym. Wreszcie u chorych, u których zalega wydzielina w drogach oskrzelowych, też musimy prowadzić albo taki masaż, drenaż, który pomoże pacjentowi odkrztusić wydzielinę, czy korzystając z nowoczesnych urządzeń, które pomagają pacjentowi tę wydzielinę zalegającą usunąć. I to jest takie kompleksowe podejście do pacjenta. Jeżeli taki system kompleksowej opieki będzie, to nasi pacjenci będą mieli mniej zaostrzeń, rzadziej będą trafiali do szpitala, a co najważniejsze, będą mieli lepszą jakość życia i będą żyli dłużej.
Mówiła Pani właśnie o wdrożeniu pełnego skoordynowanego leczenia. Jak powinna tak naprawdę wyglądać ta współpraca pomiędzy różnymi poziomami opieki szpitalną, ambulatoryjną i domową, aby po prostu pacjent nie gubił się w systemie?
Myślę, że jesteśmy też na dobrej drodze, bo wiem, że uczestniczę też w pracach, które dotyczą e-zdrowia, czyli takiego e-konsylium, żeby pacjent miał lekarz rodzinny, żeby miał możliwość skontaktowania się ze specjalistą, niekoniecznie z udziałem pacjenta, żeby mógł pokazać mu wyniki badań, powiedzieć, zapytać, czy ten pacjent wymaga pilnego skierowania albo potrzebuje wsparcia. I my wtedy moglibyśmy właśnie ten triaż przeprowadzić. Wreszcie bardzo ważny jest też taki w drugą stronę taka ścieżka, kiedy pacjent kończy hospitalizację, wychodzi ze szpitala, żeby otrzymał kartę wypisową z zaleceniami powypisowymi, co należy zrobić. I my takie zalecenia opracowaliśmy jako Polskie Towarzystwo Chorób Płuc i co pacjent powinien zrobić, wychodząc ze szpitala, że powinien mieć szczepienia ochronne, że powinien rzucić palenie, że powinien przyjmować leki, jakie leki powinien odstawić i że w ciągu 30 dni powinien zgłosić się do swojego lekarza prowadzącego podstawowej opieki albo do lekarza specjalisty. Więc tu jest dużo takich ścieżek, które by były bardzo ważne i wreszcie, jeżeli pacjent miał zaostrzenie, to w ciągu 4 tygodni po zaostrzeniu powinien trafić na rehabilitację pulmonologiczną. I to jest bardzo ważne.
No właśnie, dlaczego w ramach tej koordynowanej opieki powinna być rehabilitacja włączona no, równie wcześnie jak farmakoterapia?
No bo to jest udowodnione o udowodnionej skuteczności, że jest to metoda terapii niefarmakologiczna, która przede wszystkim poprawia tolerancję wysiłku. My nie cofniemy tych obniżonych pojemności płuc, nie naprawimy już tych rezerw wentylacyjnych, które pacjent utracił w przebiegu choroby, ale możemy poprawić tolerancję wysiłku. I to jest bardzo ważne, że pacjent będzie mniejsze miał odczuwanie duszności, będzie się mniej męczył, idąc po schodach, idąc na spacer, czy podczas mycia i ubierania będzie mniej się męczył, jeżeli będzie trenował. To tak jak każdy z nas, jeżeli nie ćwiczy, prowadzi fotelowy tryb życia, to ma kłopoty z wejściem na czwarte piętro. Ale my mamy rezerwy wentylacyjne płuc, że jeżeli mamy wysiłek, to korzystamy z tych rezerw wentylacyjnych płuc i tego wysiłku tak nie odczuwamy. Pacjent, który ma przewlekłą chorobę, nie ma tych rezerw i niewielki wysiłek powoduje nasilenie dolegliwości i bardzo dokuczliwe odczucie duszności. A trening pozwoli mu po prostu ten wysiłek lepiej znosić.
A nowoczesne metody, takie jak autogeniczny drenaż drzewa oskrzelowego, mogą przyspieszyć tak realnie powrót pacjentów do sprawności?
Przede wszystkim, jeżeli pacjent ma zalegającą ilość wydzieliny, dużą zalegającą ilość wydzieliny w drzewie oskrzelowym i ta wydzielina zamyka światło oskrzeli, to zależy, to może być i w przewlekłej obturacyjnej chorobie płuc, i w rozstrzeniach oskrzeli, w mukowiscydozie, tam, gdzie ta wydzielina zalega, pacjent miałby szansę na to, żeby poprzez takie drgania, taką oscylację doprowadzić do usunięcia tej wydzieliny. Więc to znacznie poprawia jego po prostu samopoczucie, no i w sposób obiektywny zmniejsza objawy i automatycznie zmniejsza ryzyko zaostrzeń.